O Otchłani. Autor Morian Zenas. W odniesieniu do mieszkańców otchłani często stosuje się, całkowicie niesłusznie, termin demony. Jest to prawdopodobnie pozostałością doktryn alesjańskich, proroka Maruka z czasów pierwszej ery, które zawierały między innymi sformułowanie zabraniające znajomienie się z daemonami, nie wyjaśniając jednak, kim lub czym miałyby te daemony być. Najprawdopodobniejszym rozwiązaniem wydaje się być uznanie daemona za przekręcenie lub próbę etymologicznego oddania słowa Daedra, pradawnego elfickiego określenia dziwnych i potężnych istot pochodzących z otchłani, których cele pozostają nieznane dla śmiertelników. Daedra to forma liczby mnogiej. W liczbie pojedynczej winno się używać formy Daedroth. Napisany niemal tysiąc lat po doktrynach alesjańskich traktat króla Skyrim, Hale Pobożnego, porównuje machinacje jego politycznych przeciwników do zła demonów otchłani. Ich zepsucie równa się jedynie zepsuciu samego krwawca, a są oni również okrutni niczym Boethiah, podstępni niczym Molag Bal i szaleni niczym Sheogorath. W ten sposób Hale Pobożny przedstawił pierwsze cztery Daedry, a jego tekst stanowi pierwsze pisane źródło wiedzy o tych istotach. Materiały pisane nie stanowią jednak najlepszego źródła wiedzy o otchłani i zamieszkujących ją istotach. Ci, którzy znajomią się z daemonami, raczej nie życzą sobie, aby informacje o tym trafiły do wiadomości publicznej. Wśród literackiej spuścizny pierwszej ery można jednak znaleźć dzienniki, pamiętniki, ogłoszenia o procesach czarownic i podręczniki zabójców Daedr, które to pozycje posłużyły mi za materiał źródłowy. Ich wiarygodność z pewnością nie jest mniejsza niż daedrycznych książąt, których przywołałem, z którymi ucinałem sobie długie pogawędki. Otchłań, której obraz wyłania się z moich badań, składa się z wielu krain, których nazwy używane są w naszym świecie za synonimy ogólnego określenia. Przykładem tu mogą być Mroźna Przystań, Bagnisko czy Cień Księżyca. Z dużą dozą prawdopodobieństwa można również założyć, że każdą z krain otchłani włada jeden z daedrycznych książąt. Najczęściej w starożytnych tekstach występują imiona wcześniej wspomnianych już Krwawca, Boethiah, Molag Bala i Sheogorata, a także Azury, Mephala, Klewikusa Złośliwego, Vaerminy, Malakata, Hermamory w kilkunastu różnych wersjach pisowni, Namiry, Jyggalaga, Nocnicy, Mehrunesa Dagona i Peryite. Częstotliwość występowania w źródłach oczywiście nie może być stuprocentowo pewnym sposobem na weryfikację prawdziwości czy też w ogóle istnienia danego ducha. Pozwala jednak na pewne uporządkowanie wiedzy Daedr dotyczącej. Z moich doświadczeń wynika, że Daedry bardzo się między sobą różnią. Jedynymi cechami wspólnymi dla w zasadzie wszystkich tych istot jest ich niesamowita potęga i skłonność do popadania w przesadę. Mimo to postaram się poniżej scharakteryzować pokrótce kilka z nich w celach czysto naukowych.
Mehrunes Dagon, Molag Bal, Peryite, Boethiah i Vaermina są najczęściej wymieniane jako demoniczne Daedry. W tym sensie, że ich działania i zainteresowania najczęściej prowadzą do destrukcji. Inne Daedry oczywiście również mogą być wyjątkowo niebezpieczne. Rzadko jednak niszczą bez powodu, jak to ma w zwyczaju wymieniona wcześniej piątka. Wcale nie oznacza to, że destruktywność tych istot objawia się w taki sam sposób. Mehrunes Dagon na przykład daje upust swojemu gniewowi najczęściej za pomocą katastrof naturalnych, takich jak trzęsienia ziemi czy erupcje wulkanów. Molag Bal najczęściej korzysta do tych samych celów z innych Daedr, Boethiah zaś ze śmiertelnych wojowników. Specjalnością Peryite wydają się być wszelkie plagi, Vaerminy zaś tortury. Przygotowując kolejną pozycję z niniejszego cyklu, pragnę zbadać dalej dwie sprawy, które intrygowały mnie od samego początku mojej kariery badacza Daedr. Pierwszą z nich jest jeden z daedrycznych książąt, występujący w licznych pismach i starodrukach pod imieniem Hircine, zwany również Myśliwym i Ojcem ludzkich bestii. Jak do tej pory nie udało mi się dotrzeć do nikogo, kto byłby w stanie przywołać tę istotę. Drugą sprawą, być może nawet trudniejszą, jest próba znalezienia praktycznego sposobu, dzięki któremu śmiertelnicy mogliby dostać się do otchłani. Podstawą mojej filozofii życiowej zawsze było przeświadczenie, że strachem ma nas prawo napawać jedynie nieznane. I z tą myślą pragnę kontynuować moją drogę do postanowionego sobie celu.